Hej, cześć, witam serdecznie w nowym cyklu szybkich materiałów, który to cykl nazywać się będzie Mini Shorty Nerdololo. No okej, no to to jest pierwszy odcinek, a w tych materiałach będę mówił o swoich pierwszych wrażeniach z tego, co przeczytałem, co ograłem lub coś zobaczyłem. A wczoraj zobaczyłem ostatni odcinek trzeciego sezonu Star Trekowego serialu Discovery. I od razu muszę Was uprzedzić, prawdopodobnie będą tu spoilery i będzie dużo wypikanych albo nie przekleństw. To jest, o mój Boże, co tu się działo. Niestety negatywnie. Jeśli chodzi o scenariusz, to nigdy Discovery nie stało na zbyt wysokim poziomie, ale finał po prostu przekreślił wszystko, co było jeszcze dobrego w niektórych elementach scenariuszowych i kreowania postaci w całym obecnym sezonie. Wygląda na to, jakby twórcy nie mogli się zdecydować i na bieżąco zmienili zdanie na temat tego, do jakiego momentu, do jakich przemian lub braku przemian charakterologicznych doprowadzić te czy inne postacie. No, cały wątek tego, kto ma zostać kapitanem, kto ma być kapitanem statku Discovery, po prostu woła o pomstę do nieba. Całkiem kompetentny i dobry kapitan, czyli Suru, zostaje odsunięty, a na sam koniec pokazywano nam przez cały sezon, jak jest odpowiedzialnym kapitanem i to potrafiącym odsunąć od siebie kwestie swoich osobistych sympatii do kogoś. Tymczasem na końcu zostaje on całkowicie, zupełnie nagle odsunięty, chociaż przez cały sezon pokazywano nam, jak jest kompetentny i dobry w tej roli. Tworzymy nowego zastępcę kapitana, właściwie zastępczynię, i pokazujemy jej przemianę charakterologiczną, a dokładnie pokazujemy, że są tam pokłady do tego, by stała się ona dobrym dowódcą, po czym w ostatniej scenie, niemalże ostatniego odcinka, oddaje to ona bez żadnego mrugnięcia okiem dowództwo naszej głównej bohaterce, która to z kolei przez cały sezon pokazywała nam i w czynach, i w mowie, że na dowódcę ani się nie nadaje, ani tego nie chce. Po czym oczywiście w ostatniej scenie cieszy się bardzo, że została wyróżniona i że tym kapitanem zostaje i nie ma żadnych obiekcji, choć obiekcje te miała przez cały sezon. Tak wygląda, jakby w ostatniej chwili nagle scenarzyści kompletnie zmienili koncepcję tych jednego niby wątku, ale tych trzech postaci. To, jak rozwiązano koncepcyjnie cały główny wątek, główny plot, główną tajemnicę tego sezonu, to też woła o pomstę do nieba. No, już w poprzednim odcinku, w pierwszej części, ponieważ finał składa się z dwóch części, już w pierwszej części było widać, do czego to zmierza, a tutaj to zostało tylko potwierdzone. Największą tragedię prawdopodobnie w historii całej federacji, a już przez ostatnie 1000 lat powiedzmy, sprowadzono do tego, że jakieś dziecko miało traumę związaną z zobaczeniem swoich rodziców, który dokładnie to matki, która umarła. No ludzie, ludzie, masakra po prostu. To się nie trzyma kupy, to w ogóle Obniża kompletnie jakąkolwiek wartość. Zresztą ten wątek, który teoretycznie wydawał się na początku w pierwszych odcinkach bardzo ciekawy, interesujący, spadał z każdym odcinkiem niżej progu moich oczekiwań. Coraz mniej się po nim spodziewałem, a i tak przybito tą bardzo nisko zawieszoną półeczkę. Także generalnie Discovery trzeci sezon, jeśli nigdy wcześniej nie oglądaliście Discovery, to absolutnie trzeci sezon Was do tego nie zachęci, ale ja podejrzewam po sobie, że obejrzę również czwarty, bo zakładam, że będzie, ponieważ wydaje mi się, że wytworzyło się już u mnie takie przywiązanie do Discovery, jest to takie moje guilty pleasure. Narzekam, krytykuję zarówno główną bohaterkę, jak i ogólnie poziom scenariusza, choć od strony takiej fabularnej, wizualnej to ten serial jest całkiem porządnie, sprawnie zrobiony, ale mimo wszystko, mimo tych moich narzekań, pewnie będę oglądał kolejne sezony. A tymczasem dzięki serdeczne i do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Jutro, pamiętajcie, czyli w poniedziałek 11 stycznia 2021, no bo nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, jest moje nerdowskie podsumowanie 2020 w kategorii najlepsze gry planszowe. I na ten materiał serdecznie Was zapraszam. A tymczasem trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!